W dzisiejszym odcinku po raz kolejny wsiadamy do naszego dzielnego trzykołowego bohatera, Bajaj Maxima, który w naszych sercach nosi jedno dumne imię – Raptor. Jeśli śledzicie naszą podróż, to wiecie, że nie jest to nasza pierwsza wspólna przejażdżka. Z Raptorem zjeździliśmy Siem Reap, zwiedziliśmy cały kompleks Angkor, ruszyliśmy do Battambang, potem do Kratie. I choć wygląda, jakby każdy kilometr był dla niego bolesny, to wciąż jedzie dalej, a my razem z nim. Dziś czas na największe wyzwanie, blisko 500 km kambodżańskich dróg, dziur i piachu. Czy myśmy zwariowali, a może Raptor ma więcej siły niż na to wygląda? Oto on, Raptor. Nie pytajcie, skąd ta nazwa, wystarczy jedno spojrzenie na jego boczne naklejki, by zrozumieć, że mamy do czynienia z legendą. Ma dach, który czasem przecieka, ma koła, trzy i każde żyje własnym życiem. Biegi wchodzą kiedy chcą, napędzany LPG, co oznacza, że podróżuje się tanio i często odwiedza stacje. Zbiornik pozwala przejechać do 200 km, ale to pod warunkiem, że nie używamy świateł, nie zabieramy pasażerów, nie włączamy radia, którego nie ma i jedziemy wyłącznie z górki. Licznik pokazuje 80 km na godzinę, w praktyce 50. Raz udało się 65, ale to było za pomocą wiatru i po bardzo stromym zjeździe. I to przy sprzyjającym wietrze z modlitwą w głowie. Blacha go nie chroni, pożera go rdza, ale kiedy spojrzysz na niego pod odpowiednim kątem, widzisz nie zniszczony pojazd, tylko bestię. Naklejki Raptor robią swoje. Zawieszenie? Nazwijmy to otwartością na dialog z każdym kamieniem na drodze. Fotele? Twarde jak beton i latają w każdą stronę. I jeszcze lusterka. Są, ale każde większe uderzenie w drogę sprawia, że same się składają, jakby mówiły: ja na to nie patrzę, ty prowadź. Ale jest coś w Raptorze, coś, co sprawia, że mimo wszystkich jego wad nadal chcemy wsiąść i ruszyć dalej. On naprawdę chce jechać, choć czasem ma inne zdanie co do kierunku. I właśnie z Raptorem ruszamy dziś w trasę z Kratie do Kampot, blisko 500 km. Będzie kurz, będzie pot, będą kłopoty, ale też będą widoki, przygody i trochę śmiechu. Czy Raptor da radę? Czy my damy radę? Zostańcie, by to sprawdzić. Zaczynamy. Trójkołowa Odyseja trwa dalej. No to dzień doberek. Schodzę po stromych schodach. <clears throat> Mamy godzinę 6:50, nie, 7:05 już. Przed nami 400 km drogi. Jest jakieś 8 godzin jazdy bez przerwy, z czego mamy około 11 godzin za jasnego. I zobaczymy, czy się uda nam tą trasę zrobić. Nie chciałbym rozbijać tego na 2 dni, więc zobaczymy. O, hostel zamknięty, trzeba ogarnąć i otworzyć go i się wykulać. Akurat pani się też obudziła z obsługi, która śpi w tamtej części.
No to my czekamy na podgrzanie tościków w 7-Eleven. Kupiliśmy sobie tościki z szynką, serem, plus wziąłem sobie jajka na miękko do spróbowania, czy będą smaczne. Oby się nie skończyło to źle. Więc posiedzimy, zjemy, 15 minut przerwy i ruszamy dalej. Będę musiał wyjechać ze stacji, bo Dorota to ani wjechać, ani wyjechać, nie? Ona, jak dojedziemy na te gdzieś wioski inne, to ona będzie siedzieć cały dzień, będzie uczyć się ruszać i jeździć. Więc my sobie jemy. Po drugiej stronie nawet jakaś kawiarnia jest, ale co tam, zjemy te gotowce. No dobra, mamy jedzonko. Będziemy testować jajeczka. To jest Doroty Idol, mój krudzik, napoik, słomeczki oczywiście dostaliśmy. Ja mam jajka, mam krosancika z szynką serem i takiego samego tosta. No ale jestem ciekaw tych jajek. Jakiś sosik sojowy, to go wylejmy. Da nam trochę słoności. Ej, ale to jajko nie jest w ogóle ugotowane. O nie, zobaczcie. No to jajeczka nie zjem. Chyba że drugie będzie w lepszym stanie. No nie, też białko płynne. Może oni to też powinni podgrzać. Dobra, nie wypał. Spróbujemy następnym razem. Ale ono jest tutaj napisane, że to jest soft. To muszę wziąć... A, nie doczytałem. Jest napisane soft jajko i nawet na zdjęciu jest takie półpłynne. Muszą wystarczyć tościki. Kolejna chwila przerwy. Jest jakaś masakra ta droga. Jesteśmy jakby na dojazdówce takiej do Phnom Penh i od jakichś 30 kilometrów, nie, przepraszam, 20 kilometrów, tak nawala, ściągnęli przez 20 kilometrów asfalt do tej pory, nie ma drogi i widać, że robią na jakichś odcinkach, ale od 20 paru kilometrów jest non-stop dziury, wyboje i tak dalej. Dorota nagrała coś tam po drodze, ale jakaś porażka. Jeszcze jakieś wesele obok jest na tej rozrylanej drodze. Dobra, my zamówiliśmy sobie jakąś pizzę. Dorota poszła do 7-Eleven obok kupić picie. Jest jakiś food center na stacji. Mamy do celu jeszcze 218 km, więc powiedzmy, że jesteśmy prawie w połowie.
Jeszcze spory kawałek do Phnom Penh, a od Phnom Penh powinno pójść już z górki. Planowany czas dojazdu to jest 17:15, więc obstawiam, że koło 18 dojedziemy, bo zanim zjemy, wyruszymy, co najmniej z pół godziny to zajmie. I zapewne jeszcze co najmniej z dwie krótkie przerwy trzeba będzie zrobić, więc zapewne dojedziemy, jak będzie robić się już ciemno powoli, a ten tuk-tuk zbyt dobrych świateł nie ma. Dorota pasjansa z pieniędzy układa. Albo wróży, jak starota, tylko z piędzota. O, dolary wyleciały. Dobra, zjedliśmy. Widzę, że Dorota już prawie przy tuk-tuku. Ja też już idę. Trzeba kolejne ze 100 km zrobić. Tak byłoby najlepiej, ale coś czuję, że z 60-70 i kolejna przerwa. No to u nas mała zmiana kierującego. Stery przejęła Dorota, zostało nam 130 km do celu. Nawigacja pokazuje, że dojedziemy koło 18, ale zapewne jeszcze jakiś mały przystanek na coś do picia. Może jeszcze jakaś jedna albo dwie zmiany. Więc obstawiam, że dojedziemy około 18:30, 19. Myślę, że na luziku, zanim się zrobi całkowicie ciemno. Mamy kuchnię i półprodukty. Będzie spaghetti dzisiaj.